Dzisiaj chciałem wytłumaczyć, jak się poprawnie wymawia to słowo. Albo to słowo. Nie wiem dokładnie, gdzie, gdzie wrzucę to słowo, może po tej stronie, może po tej stronie, ale o tym jest dzisiejszy odcinek. Ktoś mi z Polski ostatnio powiedział, że słowo turtle jest trudne dla Polaków. I na początku tego nie uwierzyłem, ale teraz myślę, że nie, może rzeczywiście słowo turtle może być kłopotliwe. Szczególnie, że to słowo się inaczej wymawia w Stanach i w Anglii. I na pewno w każdym kraju. Ja nie wiem, jak oni to mówią w Szkocji, tak it's a turtle, albo coś takiego, ja nie wiem, jak oni to mówią. Ale potem pomyślałem, jak Polacy wymawiają to słowo i może turtel albo coś takiego? I mam nadzieję, że nie mówicie turtle. Ale nie, I don't think so. Ja nie sądzę, że ktoś tak mówi. To jak się wymawia to słowo w Stanach? My mówimy turtle. Turtle. Widzicie, że my zmieniamy to T w takie trochę jak D. Turtle. Nie mówimy turtle. Znaczy, nie. Chyba nikt w Stanach by nie powiedział turtle, bo to jest tak, po prostu to dziwnie brzmi. To jest nienaturalne, żeby wymawiać to T jako T i nie jako D, jak jesteś ze Stanów. Byśmy mówili turtle. Ale w Anglii to oni wymawiają to T jako T i mi się wydaje, że oni mówią coś takiego jak turtle, albo nie wiem, jak oni to mówią. To różnica jest między turtle i turtle. Jak mieszkasz w Anglii, to sorry, wiesz, mój brytyjski akcent nie jest najlepszy. Ja nie jestem z Anglii, okej? Ten kanał się nazywa Dave z Ameryki, nie Dave z Anglii. Ale widzicie, różnica jest taka, że w Anglii oni chyba nie wymawiają to r, to nie jest turtle, po angielsku jest turtle, turtle. Oni raczej by powiedzieli turtle, albo coś takiego. To jeszcze raz, turtle. Jest bardzo ważne, żebyście zapamiętali, że to nie jest tur, to nie jest u. Wiem, że tam jest u, ale my nie wymawiamy u tak samo jak wy wymawiacie u. To nie jest tur, to jest tur. Tur, takie e, tur. Turtle, turtle, turtle. Tak jak ta bajka Teenage Mutant Ninja Turtles. Jak się mówi Teenage Mutant Ninja Turtles po polsku? Że tak jak żółwie ninja, którzy są mutantami, ale też nastolatkami? To jest dziwna nazwa po angielsku. Tak nigdy nie pomyślałem o tym po angielsku. Teenage Mutant Ninja Turtles. Tak, Czemu oni są nastolatkami? Czemu to jest ważne? Że tak jak, okej, mutant, okej, ja to rozumiem, bo oni są mutantami i ninja, yeah, okej, i są żółwiami, ale oni są nastolatkami też? Czy wy o tym mówicie w Polsce? Tak, żółwie, ninja, którzy są nastolatkami. Tak, hej, nie mów mi, że mam sprzątać pokój, Splinter, to nie jesteś moim prawdziwym ojcem. Eh. Albo nie wiem, co ja, o czym tutaj gadam. Ale okej, to nieważne. Teenage Mutant Ninja Turtles. Turtles. Turtles, one turtle, many turtles. To nie jest turtel. Turtle. Tur, to nie jest tur, tur. Tur, turtle. Turtle. Jest takie słowo jak turd i zawsze jak słyszę turtle, to tak sobie wyobrażam słowo turd. Musiałem sprawdzić, jak się mówi turd po polsku i tutaj napisali wino albo gnój. Ja nie wiem, co to jest wino. Wino to jest taki facet, który pije dużo, dużo wina. Tak się mówi w Stanach. Tak, a, he's a wino, bo on jest alkoholikiem tylko z wina. To jest wino. Uh, nie wiem, co to jest wino po polsku, ale turd jest taki jeden kawałek kupy, taki długi, że to jest nie, nie tak jak części i nie taka kupa, tylko taki, taki, wiesz, taki kawałek, taki długi kawałek. To jest turd. To zawsze zamiast Teenage Mutant Ninja Turtles, to sobie wyobrażam, że oni są Teenage Mutant Ninja Turds? Nie, to jest paskudne. Ale tak się wymawia turtle. Turtle to nie jest turtel, to nie jest r, to i to nie jest u. To jest turtle, turtle, turtle. To mam nadzieję, że teraz wiesz, że się mówi turtle i nie turtel, albo, albo turtle, albo ja nie wiem. Albo w Anglii oczywiście też turtle. Oh, would you like some tea, Your Majesty? To dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyłeś. Daj znać w komentarzach. Sprawdź moją stronę dave z ameryki kropka p l. A co jeszcze mogę tutaj powiedzieć? E, ja nie wiem, napiszcie mi coś o żółwiach, jak chcecie. Okej, na razie, cześć.